Witam. Nie wiem, czy mnie słychać, no ale chyba słychać mnie w tym Samsungu. Samsung S siedemset sześćdziesiąt, siedem przecinek dwa megapiksela aparacik. Tak, tutaj mamy kilka sprzęcików. Z niektórych pokażę wam, jak nagrywają. Tak, co mamy? Kamerka Samsung D V. Tak sobie działa. Mamy tryb Night Vision. W tej chwili jestem wyłączony. Tu to widać jakiś tam mój cień. Spróbujemy włączyć Night Vision. O, teraz już nie wiem, czy będzie widać. Jak zatkam paluchem podczerwień. Teraz widać tylko błysk nawet. Z kamerki to będzie lepiej widać. Dobra. Czas się przełączyć na co innego. Teraz nagrywam z telefonu Samsung Galaxy Young. Tak, zobaczmy sobie kamerkę Samsung D V z Night Vision. Teraz jest Night Vision włączona. Oczywiście mam tu światło też. Tak to wygląda. Wyłączę. Zapadła ciemność. <laughs> Dobrze. To tak mi nagrywa Samsung Galaxy Young w takich warunkach pokojowych. Jeszcze jest Nokia X dwa z pięciomegapikselowym aparatem i flashem. Samsung Galaxy Young nie ma flasha. Dobrze, później to zmontuję, to będzie porównanie. W tej chwili kręcę z Nokii X dwa. No, niestety flasha mi się nie udało włączyć, ma ona flasha. Aparat pięć megapiksela, no nie wiem, jak to wyjdzie. No lepiej niż na Galaxy Young niby. Mówię, flasha mi się nie udało włączyć, zobaczmy, jak to wyjdzie. Wcześniej kręciłem na, na samym początku z, z aparatu takiego Samsung S siedemset sześćdziesiąt, siedem przecinek dwa megapiksela.
Tu jest taki jeszcze raz kamerka D V Samsunga, no tak sobie z Night Vision, kiedy pod czerwienią włączamy, mamy takie coś, zatkam paluchem pod czerwienią, teraz mam taki rozbłysk i jest, o, widać, świecą się diody pod czerwieni. Czyli włączymy Night Vision. Teraz jak je wyłączę, prosto, gasą. No i normalnie też się tam troszkę sobie jakoś widać. Jest tu nawet jakaś, jakaś żarówa, jakiś tak jakby żarnik do normalnego trybu. To w kamerkach bywa. No, tak. I jest jeszcze kamerka J V C z H D sześćdziesiąt giga. No, powinno być, no, powinien być już S S D na kamerkę, która ma trzy lata. No i tutaj jest jeszcze tak, takie bajerki, ładowareczka, dodatkowy akumulator, to tam takie szczegóły. Najważniejsze jest, jak to wszystko będzie nagrywać. Jak to w ogóle chodzi to o jakość. No. Kieszonkowe, to no, myślę, że faworytem będzie J V C Everio. To jest model G Z M G sześćset trzydzieści. Oczywiście na akumulatorku litowo-jonowym, tam jeszcze jest miejsce na kartę micro S D. No to tam specyfikację to sobie możecie gdzieś tam znaleźć. Dobra, odpalę tą kamerkę, zobaczymy, jak ona sobie radzi. No, kamerka radzi sobie świetnie. Dużo lepsza jakość nawet przy skąpym świetle. I też ta kamerka ma coś takiego jak dodatkowe światło, czyli po prostu lampę. Nie jest to night vision, czyli podczerwień, no ale zawsze coś.